Hej, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić prostą tartę z batata, z porem i z pieczarkami. Bardzo prosto. Potrzebujemy trzysta gram mąki, sześćdziesiąt mililitrów zimnej wody, sześćdziesiąt mililitrów oleju i teraz będzie to szybko szło. Bierzemy ciasto, znaczy mąkę z solą. Sobie wcześniej dodałem, bo zazwyczaj o tym zapominam niestety. Przemieszamy. I teraz tak, dodajemy olej, wodę. Dobra, i teraz to wszystko ręcznie trzeba ugnieść. Plus jest robienia kruchego ciasta taki, jeżeli używamy oleju, że jest mniejszy bałagan i szybciej się je wyrabia. Już widzicie, zaczęło coś powstawać. Mam nadzieję, że widzicie. <laughs> Raczej widzicie. Kruche ciasto ogólnie należy krótko wyrabiać, ale nie zawsze się udaje to zrobić to tak fajnie, szybko. Czasami trzeba się pomęczyć. Na przykład mąka się nie chce połączyć, czy, czy, czy inne takie rzeczy. Więc można to kruche ciasto odłożyć na parę minut do lodówki i dzięki temu, że kruche ciasto jest zimne, to robi się kruche. Może to nie ma zbytniego sensu, ale tak jest. Dzięki temu, że ono jest zimne, podczas pieczenia jest kruche. Więc właściwie z każdego oleju możemy zrobić kruche ciasto. Oliwa, olej, nawet jakby ktoś się uparł, to pewnie by się dało na smalcu. Aczkolwiek nie próbowałem. Ten przepis o tyle jest fajny, że da się go łatwo zweganizować. Ale ja wam pokażę oczywiście, niestety dyskryminując wegan, wersję wegetariańską. I właśnie mnie olśniło, że jakbym dodawał wody po troszku, to by mi było łatwiej to zrobić, moi drodzy. Także dacie wodę po troszku, to wszystko, co się wam mm, jakby nie chce lepić, czy macie kawałki mąki, czy po prostu nie chce coś się złożyć razem, to wtedy wystarczyłoby dolać trochę wody, to się wam by połączyło. W każdym razie to kruche ciasto, za bardzo przejmować się tym nie trzeba, bo i tak to rozłożymy na blaszce od tarty. Ok, ciasto mamy gotowe, jak widać, mam nadzieję.
E, więc chowamy je do lodówki i zaczynamy kroić. Ok, moi drodzy, e, mamy pieczarki pokrojone z racji tego, że moja maszyna poglądowa się zawiesiła, więc w tym czasie pokroiłem wszystkie pieczarki. Został nam jeszcze do pokrojenia por. Potrzebujemy jakiejś miseczki. Więc został nam do pokrojenia por. Zaraz to ładnie zrobimy. Częściowo pora mamy, ale jednak to może być trochę mało. Więc weźmiemy jeszcze trochę świeżego pora. Por jest z rodziny cebulowatych. W każdym razie z tych roślin, które są zakazane w buddyzmie. Więc jeżeli ktoś by chciał zostać buddystą, to musi unikać cebuli, pora, czosnku. Jak żyć bez tych rzeczy, nie? To jest dobre pytanie. Myślę, że tyle nam pora starczy. Została nam jedna najważniejsza rzecz, moi drodzy, czyli batat. Ale do batata to ja muszę nóż zmienić. Mamy nawet dwa bataty obrane. Został nam do pokrojenia batat, moi drodzy. Jak widać, batat ładnie jest pomarańczowy. Potrzebujemy jeszcze jednej miseczki. O kurczę blade. Teraz tak. Mamy batata, mamy miskę. Zaczynamy kroić batata. Ja to robię tak, że go rozdzielam na mniejsze części, bo to jest dość twarda ta roślinka. I jak mam najmniejsze części, to mogę zaczynać to kroić. A, żebym się nie zaciął. Mamy takie paseczki. I teraz cyk, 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 cyk. Ogólnie batat ma strasznie dużo witamin, ale jeżeli ktoś uważa, że to zbyt duże burżujstwo, to oczywiście jest sposób, żeby zrobić to taniej. Moi drodzy, można użyć marchewki zamiast batatów. Pierwszą połowę batata mamy. Możemy wrzucić do miseczki.
Także batat ma, batat ma w sobie magnez, selen, potas. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. Trochę miedzi, naprawdę jest bardzo odżywczy, ale jeżeli uważacie, że to jest strata kasy, niektórzy tak uważają, yy, można użyć oczywiście marchewki. A ogólnie można eksperymentować i z różnymi rzeczami takie tarty robić. Więc zachęcam do eksperymentów. Piekarnik jeszcze się nie nagrzał. A panie, rękawiczkę bym coś ściął. <laughs> Teraz jak to mamy ścięte, to możemy to trochę zmniejszyć. Okej. Okej, widziałem, że jeszcze jednego batata mam obranego, który był prawdopodobnie obrany wcześniej. Mówiłem, w przyrodzie nic się nie marnuje. Ups. Dzisiaj będą mniejsze bataty i większe bataty. <laughs> Okej. Batata mamy pokrojonego. Trzeba iść po tego. Moi drodzy, więc tak, mamy zrobione, pokrojone wszystko. Zostało nam e, danie ciasta na...
Więc tak, moi drodzy, mamy zrobione wszystko prawie. Zostało nam danie ciasta na blachę, co nie powinno być problematyczne, ale to różnie bywa. Mamy ciasto, mamy blachę. Teraz musimy zastosować rękoczyny. Miejmy nadzieję, że się uda. Można to z całą dłonią. Najważniejsze, żeby całą dolną formę wypełnić. Brzegi jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to się nie uda. Nie należy się tym zbytnio przejmować. Przecież wiadomo, czasami to wkurza. O, nie fajnie, nie posmarowałem formy, ale może jakoś się uda to wyciągnąć. Pamiętajcie, żeby posmarować formę, zawsze wtedy jest łatwiej wyciągać. Jeżeli czujecie, że gdzieś jest ciasta więcej niż w innym rejonie, można zawsze urwać, jeżeli już jest na brzegach. I wtedy, jak urwiemy, można dopalcować, żeby wyrównać wielkość ciasta. Ok, ciasto nakłuwamy. Tu, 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 tu. Nakłuwamy, nakłuwamy. Niektórzy mówią, że trzeba fasolą przykryć z pergaminem, ale ja tego nie robię. I też jest dobre. Na rozgrzaną patelnię z wodą wrzucamy bataty. Pamiętajmy, aby pilnować ciasta, żeby go za bardzo nie, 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 nie przermienić. Chodzi o to teraz, żebyśmy odparowali wodę i te nasze bataty się w tej wodzie troszkę podgotowały, żeby potem resztę składników do podsmażenia dodać. Zobaczmy, jak tam nasze ciasto, czy się nie za bardzo schajcowało. No okej, myślę, że możemy już wyjąć ciasto. Widzicie, jak batat ładnie zmienia kolor? O to nam chodzi. Za chwilę dorzucimy do tego magicznego pora i pieczarki.
Dzisiaj będzie dużo farszu. <laughs> Zazwyczaj mniej tego wychodzi. Ale to nic, moi drodzy. Wiecie co? Ja wrzucę z pieczarki. Wiem, że nie do końca woda wyparowała, ale pieczarki też mają w sobie sporo wody. Trochę wywiędnięte, ale pamiętajcie, żeby jedzenia nie marnować, bo one też są jadalne. Okej, z racji, żeby to trochę przydusić i żeby te pieczarki zaczęły puszczać soki, przykryjemy. Teraz dodamy pora. Trochę oleju, żeby to się ładnie wszystko przesmażyło. Trochę kurkumy, żeby stawy nie bolały. A to już sypię dużo. Więc jeżeli wam nie smakuje kurkuma, nasypcie więcej. Oczywiście, jeżeli mamy kurkumę, będzie nam potrzebny pieprz. Ja stosuję taki myk, że na pokrywkę kręcę najpierw. Bo mi tak po prostu wygodniej pod tym kątem kręcić. Sporo pieprzu damy. A potem otwieram pokrywkę. Op. Wysypuję. Okej. No i pieprz. Przemieszamy to. Żałujcie, że was tu nie ma, bo pięknie pachnie. I teraz potrzebujemy trochę soli. Ok. Mogłem trochę przesadzić, ale potem do sosu najwyżej dam mniej. Dobrze. No to teraz oto moja chwila, moment. Czyli sprawdzimy, czy bataty są miękkie. Można to robić w różny sposób. Ale z racji tego, że to będzie do ciasta, wyjmuję nową łyżkę, żeby posmakować. No to jeszcze troszkę. Czuć pieprz, czuć kurkumę, czuć lekko sól, więc nie przesoliłem.
Okej, więc Więc będziemy potrzebować dwóch jajek. Mamy jogurt grecki. Najlepsze do tego jest śmietanka osiemnastka. No ale co mamy, to damy. Musimy zrobić yy, sos do naszej tarty. Więc mamy dwa jajka. Dorzucimy do tego, dorzucimy do tego trzy łyżki jogurtu greckiego, takie solidne. Śmietanka osiemnastka by była lepsza, ale na bezrybiu i rak ryba. Więc mamy to. Do tego potrzebujemy czysty widelec, który jest tutaj. I musimy to wszystko ładnie rozmieszać. Kiedy już rozmieszamy, wkładamy widelec na chwilę i dodajemy do tego soli oraz dorzucamy sporo pieprzu. Może nie sporo, ale jednak trochę pieprzu. Co do tego, mm, śmietanka osiemnastka jest lepsza, bo jest mniej gęsta i bardziej się leje. No ale jak mówiłem, musimy sobie radzić. Rozmieszaliśmy. Moi drodzy, została nam ostatnia rzecz. <laughs> Wszelkie sprzęty yy, aktualnie działają przeciwko mnie, ale nie poddamy się tak łatwo. Moi drodzy, musimy tylko wylać to.
Naszą tartę. Zostało nam włożyć to cudo. Moi drodzy, a ja wam pokażę już efekt końcowy na zdjęciach. Przepraszam za to. Jeszcze jedna rada mała ode mnie. Mm, że patrzcie, czy się ta, ten sos ściął. Jeżeli się ściął, to znaczy, że już jest gotowe. Można wyciągać. Także dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, piszcie komentarze. I mam nadzieję, że to, co widzieliście, wam się podobało. Jeżeli nie, trudno, postaram się poprawić. Także liczę na wasze komentarze i, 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 i sugestie, co mogę poprawić. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, hej!